Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Poniedziałek czwartego tygodnia Adwentu. Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, kiedy patrzę na ten numerek odcinka, że to już jest dwudziesty trzeci odcinek, to sam nie wierzę, że to się, że to się zadziało, ale podsumowanie będzie w ostatnim odcinku, czyli już za, już za kilka dni. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Wschód, pewnie jak się już domyślacie. Wiąże się on z kolejną wielką antyfoną, ale najpierw niech zabrzmią słowa dzisiejszej Ewangelii. W tych dniach już w sposób ciągły Kościół nas prowadzi przez pierwszy rozdział Ewangelii Świętego Łukasza, więc po scenie z Zachariaszem i Elżbietą, po wizycie Archanioła Gabriela u Maryi w Nazarecie, kolejne wersety. Maryja wyrusza do swojej krewnej Elżbiety. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wersety trzydzieści dziewięć do czterdziestu trzech. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Przepiękna scena. I myślę, że powinniśmy być wdzięczni świętemu Łukaszowi, że ją dla nas zapisał, i wdzięczni Duchowi Świętemu, że tak natchnął świętego Łukasza. Scena, która w losach Pana Jezusa, w dziejach Pana Jezusa, można powiedzieć, nie wnosi nic znaczącego. Opuścili tę scenę inni ewangeliści. Marek i Jan w ogóle opuszczają dzieciństwo Pana Jezusa. Ale ta scena mówi dla nas bardzo wiele. Maryja, która nosi już w swoim, w swoim łonie Prawdziwego Boga, Zbawiciela świata. Idzie do swojej krewnej, by jej pomóc, bo jest już w szóstym miesiącu, jak się dowiedziała od Archanioła Gabriela, bo jest w szóstym miesiącu Elżbieta i wie, że będzie jej krewna potrzebowała pomocy w tych dniach. I Maryja pozostanie u niej aż do, aż do narodzin Jana, by pomagać swojej krewnej. Piękna miłość Maryi, ale jeszcze piękniejszy jest dar, który ona ze sobą niesie. I oto, gdy tylko Maryja mówi do Elżbiety słowa pozdrowienia, Duch Święty napełnia Elżbietę. Przepiękne to jest. Przepiękne. Wręcz brakuje słów. Wiecie, tak przy tej okazji yy, myślę sobie, tak powinno być z każdym z nas. Tak winniśmy nosić w sobie obecność Boga, że kiedy wchodzimy do czyjegoś domu i go pozdrawiamy, to Duch Święty na niego zstępuje i jest przemieniany. Jak widać, jest to możliwe. Jest to możliwe. Więc przepiękna wskazówka dla nas, jakiej Bóg chce w nas obecności. A z drugiej strony też przepiękna podpowiedź, by przyjmować do siebie Maryję, by słyszeć, oczywiście w duszy, jak Maryja każdego dnia pozdrawia nas, pozdrawia mnie, pozdrawia Ciebie. Kiedy bierzesz do ręki różaniec, zachęcam Cię do tego, zawsze zatrzymaj się na chwilę i wzywając jej wstawiennictwa, też staraj się usłyszeć, jak ona Cię pozdrawia. Duch Święty będzie na Ciebie zstępował. To, co się dzieje też pięknego, to Elżbieta napełniona Duchem Świętym mówi słowa, których nawet nie wiemy, czy sama je dobrze rozumie, wołając: błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. Słowa pod natchnieniem Ducha Świętego, które weszły do, do modlitwy różańcowej, do modlitwy, które nazywamy pozdrowieniem anielskim. I oprócz tego pozdrowienia, które Elżbieta wypowiada pod natchnieniem Ducha Świętego, wypowiada, czy mówi, dzieli się swoim świadectwem. Mówi: Maryjo, kiedy, kiedy Ty do mnie przemówiłaś, to w moim łonie poruszyło się moje dziecko. Mamy ten werset. Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Dosłownie po grecku tam jest podskoczyło w radosnym uniesieniu. Przepiękne spotkanie Jana Chrzciciela z Jezusem. Kiedyś zobaczą się nad Jordanem, ale właśnie już teraz ten, który Jest napełniony Duchem Świętym. Jan Chrzciciel, chociaż jeszcze jest w łonie matki, rozpoznaje przychodzącego Mesjasza, chociaż ten też jeszcze jest ukryty w łonie matki, i podskakuje w radosnym uniesieniu. Chcę się z wami podzielić tym, że kiedy kilka lat temu byłem z pielgrzymką w Ziemi Świętej, zaprosili mnie parafianie z Bormów, których bardzo serdecznie teraz pozdrawiam. Bardzo miło, nieustannie wspominam tę pielgrzymkę, a także naszego przewodnika, księdza Marka. Piękny to był czas i bardzo też duchowo przeżyłem, przeżyłem tę pielgrzymkę. Mój drugi pobyt w Ziemi Świętej, ale chyba głębszy niż ten pierwszy, kiedy nasycałem się tym wszystkim, co, co te święte miejsca ze sobą niosą. I kiedy byliśmy w Ain Karim, w kościele Nawiedzenia, w miejscu upamiętniającym właśnie to spotkanie Maryi i Elżbiety, ksiądz Marek opowiedział historię, której nie znałem. Nie znałem tego szczegółu, a chcę się z nim teraz tym z wami podzielić, że właśnie w tym miejscu wypełnia się jeden z obrazów mesjańskich Starego Testamentu. W Starym Testamencie Bóg w jakiś szczególny sposób związał swoją obecność z Arką Przymierza. Z tą arką, z tą skrzynią, którą kazał zrobić Mojżeszowi, i tam zostały złożone do arki dwie kamienne tablice. Czyli można powiedzieć, Arka Przymierza niesie w sobie, skrywa w sobie Słowo Boga. I no tutaj można by było dużo o arce opowiadać, ale tutaj na tym zostańmy. Arka Przymierza, yy, która właśnie symbolizowała, nie tylko symbolizowała, uobecniała obecność Boga wśród narodu wybranego. I tam, gdzie była Arka Przymierza, tam było też Jego błogosławieństwo, błogosławieństwo Boga. Król Dawid postanowił sprowadzić Arkę Przymierza do Jerozolimy, która wcześniej dostała się w ręce Filistynów, potem tam została odbita. Przebywała Arka Przymierza w domu Abinadaba. Tak czytamy o tym w drugiej księdze Samuela, kiedy Dawid w końcu postanowił, nie, no już najwyższy czas, skoro Bóg jest naszym Bogiem, trzeba sprowadzić Arkę Przymierza do Jerozolimy. Czytamy o tym w drugiej księdze Samuela w rozdziale szóstym. Kiedy wyruszają do tego domu Abinadaba, tam po drodze dzieje się taki przykry wypadek, kiedy jeden z niosących Arkę Przymierza, kiedy się potknął i Arka Przymierza spadała, on jej dotknął. Nie wolno było Arki Przymierza dotykać, bo ona była tak święta, jak święty jest Bóg. To wtedy zginął na miejscu. Takie smutne, smutne wydarzenie, które jest opisane w drugiej księdze Samuela. I to sprawiło, że Arka Przymierza na trzy miesiące jeszcze pozostała nie sprowadzona do Jerozolimy, ale w końcu, kiedy Dawid zobaczył, że Pan pobłogosławił to miejsce, gdzie Arka Przymierza jest, mówi, nie no, trzeba ją sprowadzić. No i wyrusza uroczysta procesja po Arkę Przymierza, Arkę Przymierza już niosą i na spotkanie wychodzi, wychodzi król Dawid. I czytamy, tutaj wam odczytam wersety czternasty i szesnasty z drugiej Księgi Samuela z rozdziału szóstego. Dawid wtedy tańczył z całym zapałem w obecności Pana, a ubrany był w lniany efod. Dawid wraz z całym domem izraelskim prowadził Arkę Pańską wśród radosnych okrzyków i grania na rogach. Kiedy Arka Pańska przybyła do miasta Dawidowego, Mikal, córka Saula, wyglądała przez okno i ujrzała króla Dawida, jak podskakiwał i tańczył przed Panem. Tutaj to słowo tańczył po hebrajsku jeszcze sprawdziłem. Ono y, też ma takie znaczenie, że tańczył wirując. No wyobraźmy sobie teraz właśnie, jak idzie procesja. Kilka kilometrów przed Jerozolimę wychodzi na spotkanie tej procesji król Dawid. Są składane ofiary, gra radosna muzyka i król, ubrany tylko w lnianą tunikę, nagle wpada w radosne uniesienie i zachowuje się jak dziecko. Tańczył z całym zapałem, a w kolejnym miejscu podskakiwał i tańczył przed Panem, podskakiwał i wirował przed Panem. Kilka kilometrów przed Jerozolimą. Do czego zmierzam? Właśnie do tego szczegółu, o którym opowiedział nam ksiądz Marek. Jeżeli nie tylko słuchacie, ale oglądacie ten filmik, to teraz znowu na chwilę zniknę z ekranu. Przyjrzyjcie się tej mapce, która teraz się pojawia. Zrobiłem ją właśnie na potrzeby tego filmiku. Ta pierwsza strzałka w lewym rogu to jest miejsce, skąd wyruszyła arka. To ta strzałka na końcu po prawej stronie, tam jest właśnie świątynia w Jerozolimie, tam było przygotowane miejsce dla arki. Kilka kilometrów na zachód od Jerozolimy jest Ain Karim. I prawdopodobnie ta trasa, którą widzicie tutaj taką wykropkowaną na mapce, to jest trasa, którą niesiono Arkę Przymierza. Na tej trasie jest Ain Karim. Okazuje się, że to jest prorocza scena. Dawid wychodzi na spotkanie Arki, a kiedy staje przed Arką, doświadcza radosnego uniesienia. Wstępuje na niego duch i on nie może wytrzymać. I podskakuje z radości, i tańczy, i wiruje, bo Pan, bo Pan jest tak blisko. Ta scena to nie tylko opis tego, jak zachowywał się król Dawid. To jest scena prorocza, to jest wydarzenie prorocze. Mówimy o takich wydarzeniach, figura zapowiadająca coś, co się wydarzy. I właśnie to się wydarzyło. Oto do, do Ain Karim przybywa nowa arka. Nazywamy Najświętszą Maryję Pannę Arką Przymierza, ponieważ ona nosi w sobie słowo. Maryja jest nową arką, w niej się to wypełnia. W niej Bóg złożył swoje słowo. I oto przybywa nowa Arka Przymierza, przybywa do, do Ain Karim.
I wypełnia się w sposób proroczy to, co przedstawiał król Dawid. Już teraz nie król Dawid, ale prorok Jan Chrzciciel w łonie matki podskakuje w radosnym uniesieniu. Właśnie w tym miejscu, kilka kilometrów przed wjazdem do Jerozolimy. W Ein Karim wypełnia się ta prorocza scena. Bardzo mnie to wtedy poruszyło w czasie tej pielgrzymki, a dzisiaj, kiedy przeczytałem tę Ewangelię, tak to do mnie wróciło, że muszę się tym z wami podzielić. Muszę się tym z wami podzielić, że to się wypełniło. I co więcej, wierzę, że to się ciągle wypełnia, że Maryja przynosi nam nieustannie słowo, które w niej stało się ciałem. I kiedy przynosi do nas to słowo, Duch Święty chce na ciebie zstępować i ja jestem zaproszony i ty też czuj się zaproszony do tego, by poddać się temu radosnemu uniesieniu. Panie, Ty do mnie przychodzisz. Maryjo, Matko mojego Pana, Ty do mnie przychodzisz. Skądże mi to, że Matka mojego Pana przychodzi do mnie? Co mogę zrobić, jeśli nie krzyknąć z radości? Co mogę zrobić, jeśli nie podskoczyć? Co mogę zrobić, jeśli się nie ucieszyć i nie tańczyć wśród radosnych pieśni? Pan przychodzi do mnie, do grzesznika. Pan przychodzi do ciebie. On do ciebie przychodzi. On wychodzi ci naprzeciw. On wychodzi ci naprzeciw, aby cię odnaleźć i aby cię napełnić Duchem Świętym i zabrać w to radosne uniesienie. Piękna scena, ale nie tylko właśnie historyczna. To jest słowo, które ciągle się dzieje. Poddaj się dzisiaj temu słowu. I pięknie się z tym uzupełnia dzisiejsza antyfona z Nieszporów. Wielka antyfona adwentowa o. O wschodzie, blasku światła wiecznego i słońce sprawiedliwości. Przyjdź i oświeć siedzących w mroku i cieniu śmierci. O Oriens, o wschodzie, blasku światła wiecznego i słońce sprawiedliwości. Skąd się wzięło to określenie? To określenie ma swoje biblijne korzenie w proroczej pieśni, która za kilka dni wybrzmi nam w liturgii. To prorocza pieśń, którą zaśpiewa Zachariasz, kiedy już urodzi się jego synek, on nada mu imię i wtedy odzyska mowę. I czytamy w Ewangelii Łukasza, że Zachariasz prorokował, wielbiąc Boga. Prorokował, wielbiąc Boga. I tam w tym proroctwie, w tym hymnie uwielbienia, który nazywamy Benedictus, od słów błogosławiony Pan Bóg Izraela, tam znajdujemy takie prorocze określenie. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wersety siedemdziesiąt osiem i siedemdziesiąt dziewięć. Dzięki litości serdecznej Boga naszego, przez nią z wysoka wschodzące słońce nas nawiedzi, by zajaśnić tym, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju.
To właśnie tu Zachariasz, napełniony Duchem Świętym, nazywa Jezusa z wysoka wschodzącym słońcem. Z wysoka wschodzące słońce. Nie uważacie, że to paradoks? Bo przecież kiedy my na ziemi patrzymy na słońce, to ono z wysoka zachodzi, a kiedy wschodzi, to wschodzi od dołu do góry. Słońce wschodzące z wysoka. Paradoksalne stwierdzenie, ale właśnie ten paradoks, który pod wpływem Ducha Świętego wypowiada Zachariasz, oddaje tę głęboką prawdę. Z wysokości, z nieba zszedł do nas na ziemię Jezus. A jest On słońcem, jest On światłem wiecznym, jest On słońcem sprawiedliwości, jest światłem nad wszystkie światła, którego ciemność nie zwycięży. I tam z wysoka przyszło do nas to, przyszło do nas to słońce, przyszło do nas to światło. Jezus, który mówi o sobie, ja jestem światłością świata. A że słońce wschodzi na wschodzie. Dlatego dzisiaj w antyfonie wołamy o wschodzie, o Oriens. I w tej antyfonie prosimy, przyjdź i oświeć siedzących w mroku i cieniu śmierci. Dzisiaj prosimy o światło. W tej antyfonie Kościół woła o światło i ty proś dzisiaj o światło. Wiecie, ten mrok i cień śmierci kojarzy mi się też z mrokiem w łonie matki. Jan Chrzciciel był w łonie matki i do niego przyszło światło. Tam w łonie matki przyszło światło Ducha Świętego, przyszło światło Jezusa. Może dzisiaj właśnie to słowo jest dla tych, którzy czują, że jeszcze się nie narodzili do nowego życia. Czujesz się jeszcze jak zamknięty w łonie. Czujesz, że już zbliża się ten czas, że masz się na nowo narodzić. Może właśnie to jest ten czas nowych narodzin. Przychodzi do ciebie światło i wzywa ciebie. Przychodzi do ciebie światło i mówi, trzeba już porzucić, porzucić uczynki ciemności. Wiecie, sam motyw światła i w Starym i Nowym Testamencie jest, jest bardzo biblijnie bogaty. Jak pomyślałem, że gdybym teraz miał powiedzieć konferencję na temat światła i wziąć te cytaty biblijne, jeszcze je rozpracowywać, to by nam to tutaj dużo czasu zajęło. Ale zobacz, to wezwanie, które się tak mocno u świętego Pawła pojawia. Zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Zbudź się. Zobacz, światło przychodzi do ciebie. I to światło, to światło, które chce oświecić siedzących w mroku i cieniu śmierci. Chce cię wyprowadzić do życia. Chce cię wyprowadzić do życia.
I chcę dzisiaj też dopowiedzieć, idąc za jednym z pierwszych czytań, bo dzisiaj są w lekcjonarzu dwa pierwsze czytania do wyboru. To jedno z tych czytań, czytanie z Księgi Pieśni nad Pieśniami. Ono pięknie pokazuje, jak Bóg czeka na twoją odpowiedź. Księga Pieśni nad Pieśniami jest nie tylko poematem o miłości oblubieńca i oblubienicy. Księga Pieśni nad Pieśniami jest księgą o miłości Boga do człowieka. Ta oblubienica to jesteś ty, bez względu na to, czy mężczyzna, czy kobieta. Można tak, żeby było łatwiej, no to jest pieśń o miłości Boga do twojej duszy i twoja dusza jako oblubienica ma Bogu odpowiedzieć. I oto co czytamy w drugim rozdziale Księgi Pieśni nad Pieśniami. To są, to jest dzisiejsze, dzisiejsze pierwsze czytanie. Oblubienica mówi: cicho, ukochany mój, oto on, oto nadchodzi, biegnie przez góry, skacze po pagórkach. On przychodzi. Pan przychodzi. Bóg przychodzi do ciebie. I teraz co odpowiada oblubieniec? Miły mój odzywa się i mówi do mnie: powstań, przyjaciółko ma, piękna ma i pójdź. I potem w kolejnym wersecie: gołąbko ma ukryta w zagłębieniach skały, w szczelinach przepaści. Ukaż mi swą twarz. Daj mi usłyszeć swój głos, bo słodki jest głos twój i twarz pełna wdzięku. Bóg mówi do ciebie, już wystarczy siedzenia w mroku, już wystarczy siedzenia w cieniu śmierci. Już wystarczy ukrywania się w zagłębieniach skały. Już wystarczy ukrywania się w szczelinach przepaści. Już wystarczy krycia się w półcieniach. Wyjdź w stronę światła. Oto przychodzi do ciebie słońce wschodzące z wysoka i mówi: powstań, powstań. Prosi dzisiaj w tym słowie Bóg, prosi dzisiaj w tym słowie Jezus, twój oblubieniec. Ukaż mi swą twarz i daj mi usłyszeć swój głos. Bóg, który przychodzi do ciebie, zaprasza cię. Pokaż mi swoją twarz i mów do mnie. Spotkaj się dzisiaj z Panem. Spotkaj się dzisiaj z oblubieńcem. Spotkaj się z tym, który przychodzi do ciebie jak z wysoka wschodzące słońce. I zawołaj: o wschodzie, niech twoje światło mnie napełnia. Mów do niego, a kiedy ogarnie cię Duch Święty, to śpiewaj, tańcz, wiruj, podskakuj. Bądź z nim. On przychodzi do ciebie i, i chce być w tobą w miłosnym zjednoczeniu. Odpowiedz mu na to.
Jezu, ja dzisiaj chcę Cię prosić o taką szczególną łaskę dla tych, którzy się boją, którzy chowają się w zagłębieniach skały, którzy chowają się w szczelinach przepaści, którzy boją się pokazać Ci swą twarz. Proszę Cię, Jezu, za tymi, którzy boją Ci się Ci pokazać swoje rany, którzy wstydzą się pokazać Ci swoje grzechy, którzy wstydzą się pokazać Ci swoje niedoskonałości. Proszę Cię, zabierz ten lęk, Jezu. Twoje światło, kiedy przychodzi, kiedy oświeca całe wnętrze, w tym świetle doskonale widać, w tym świetle doskonale widać wszystkie grzechy, całą niegodziwość. Wiem, bo też tego doświadczyłem, że kiedy przychodzi Twoje światło, to widzę, to widzę, jak, jak nędzny jestem. Ale właśnie taka jest Twoja miłość, która przychodzi do nędznika. Proszę Cię dzisiaj, Jezu, zabierz lęk. Niech Twoja miłość pociągnie tych, którzy się boją. Niech Twoja miłość pociągnie tych, którzy się boją, aby przestali już się bać, aby pokazali Ci swoją twarz, aby pokazali Ci swoje rany, aby Ci pokazali swoje grzechy, aby zaczęli do Ciebie mówić. Proszę Cię, Jezu, przez wstawiennictwo Maryi, niech Twoje światło, niech Twoje światło w potężny sposób przeniknie tych, którzy dzisiaj tego światła potrzebują, każdego z nas. O wschodzie, słońce wieczne, napełni nas swoim światłem. Amen. Takie poetyckie dzisiaj to te czytanie, takie poetyckie to słowo. Ale ono oczywiście jest bardzo konkretne i ono, kiedy Bóg przychodzi, ono przeradza się w konkret. Więc zachęcam Cię. Po pierwsze, spotkaj się z Panem, a po drugie, też zauważaj, jak On działa. Chciałbym w tym miejscu, już kilka dni tego nie robiłem, raz jeszcze dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Komentujcie, komentujcie, ja naprawdę to czytam i one są budujące i dla mnie, i dla innych. I właśnie jeśli masz może takie, takie świadectwo w swoim życiu, jak przyszło światło i co to światło zrobiło dla Ciebie, to podziel się tym w komentarzu, czy na Facebooku, czy na YouTubie. Niech to słowo biegnie, niech Twoje świadectwo też buduje innych, niech będzie głoszeniem dla innych dobrej nowiny, że rzeczywiście można wyjść z ciemności i można spotkać Jezusa, który jest wschodem, który jest słońcem, który jest światłem. Niech Was Pan Jezus błogosławi. Miejcie piękny dzień, miejcie piękny dzień pełen światła i pełen radości. I pamiętaj, jak ogarnie Cię radość, podskakuj, podskakuj, bo Pan do Ciebie przyszedł. Amen.